Serdecznie witam wszystkich na jubileuszowym dziesiątym charytatywnym balu na rzecz Puławskiego Hospicjum. Bal ten, jak każdego roku, został przygotowany z inicjatywy pracowników samorządowych gminy Żyrzyn. W jego organizacji zaangażowani byli, zaangażowani byli pracownicy Urzędu Gminy, Ośrodka Pomocy Społecznej, Samorządowej Administracji Placówek Oświatowych, Gminnej Biblioteki, Szkoły Podstawowej w Osinach, w Żyrzynie, Przedszkola w Żyrzynie i Gimnazjum w Żyrzynie. Wspierali nas także liczni wolontariusze. Wszelkie prace przy przygotowaniu balu, łącznie z dekoracją, jego obsługą i sprzątaniem, są wykonywane nieodpłatnie, także zespół D X gra dla nas dzisiaj za symboliczną zapłatę. Dziękuję z całego serca wszystkim Państwu za to, że przyjęliście zaproszenie na te ostatki w Żyrzynie. Jubileusz zobowiązuje, więc przygotowaliśmy w tym roku dekoracje w stylu weneckim, a Państwo otrzymaliście maski, które mają ten charakter balu podkreślić. Miło mi jest Państwa poinformować, że dzięki nieodpłatnej pracy wszystkich wolontariuszy przekazujemy dzisiaj na ręce pana doktora Ireneusza Ostrowskiego wypracowany zysk na rzecz hospicjum w Puławach w wysokości dziesięć tysięcy siedemset cztery złote. Co, co proszę Państwa oznacza, że z tej naszej wpłaty od pary trzysta dwadzieścia złotych to ponad połowę przekazujemy na ten szczytny cel. Pragnę też dodać, że na przestrzeni dziesięciu lat już hospicjum wsparliśmy kwotą siedemdziesiąt tysięcy złotych. Jak ktoś będzie chciał, to poczyta te właśnie przy tych właśnie dekoracjach. Jest z każdego roku kwota, jaką udało nam się przekazać na tenże cel.
Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see? You belong to me. How I put your gaze with every step you take, every move you make, every word you break, every smile you make, everything you say, I'll be watching you. Since you're gone, I've been lost without your trace. I dream at night, I can only see your face. I look around, but there's you again in place. I feel so cold that I long for you embrace. I keep crying, baby, baby, please.